Wielki pan z północy.
To wy go księżna pani z północy wezwała.
<clears throat> Nie bez kozery chciałem oddać Belgaard w ręce osoby zaradnej. Tak się składa, że od śmierci poprzednich właścicieli winnica mocno podupadła. Doniesiono mi o przypadkach śmierci wśród robotników, jak również o potworach grasujących w okolicy. Zanim ktokolwiek się tu zadomowi, będzie musiał uporać się z tymi nieprzychylnościami. Takie jest życzenie ministra.
Zdaje się, że znowu będę miał co robić.
Jeśli tylko się zgodzisz, chętnie przyjmiemy twoją pomoc.
Mogę pomóc, ale nie pracuję za darmo.
A nie dałoby się może trochę taniej? A nie dałoby się może trochę taniej? Dobrze, mamy umowę.
W zasadzie to już się zgodziłem.
Och, kamień z serca. Zapewniam cię, że nagroda na pewno cię nie minie.
Biorę się do roboty.
Proszę nie przeszkadzać, jestem zajęty.
Ale jaja, wiedźmak.
Z mieczem na plecach, pomóż nam! Zobacz, tam są potwory!
Nieźle. Jeśli chcę się pozbyć Endriag, muszę to wysadzić w powietrze. No!
Dalej, Płotka, dalej!
Co za dzień.
Ciekawe, czy Cianfanelli da mi kredyt, jak oddam żonę w zastaw.
Och, wnuki to mi nie dadzą wiary, że sam Geralt z Rivii mnie od złego wybawił. Jak kto młody i bogaty, to se może po.
Ratuj, panie, ratuj!
Chuje muje dzikie węże!
Razem! Na raz, na dwa! On rzuca zaklęcia! Ratuj, panie, ratuj!
Możesz jeszcze się poddać.
Pomszczę cię, druhu! Panie, ratuj! Śmierć przyszła dziś. Dzięki ci, panie. Gdyby nie ty. Wiecie, z tymi grasantami to nie ma żartów. Mogę wykuć dla ciebie nowe żelastwo. No, co tylko chcesz. Ale najpierw musimy wrócić do mojego warsztatu w Belgaardzie.
Chodźmy, nie ma co tracić czasu.
Jeszcze raz. Dzięki za ratunek. Chcesz obejrzeć moje towary?
Co robiłeś w lesie Karoberty? I jak wpadłeś w łapy tym grasantom?
Od śmierci hrabiego nie miałem już za co kupować surowca na obręcze do beczek, nowych narzędzi. Zebrałem więc kilku chłopów i poszliśmy do lasu trochę pomyszkować. Tam, w elfich ruinach, siła jeszcze złomu leży w ziemi. Trzeba go tylko wygrzebać. Gadają, że niby tam straszy. Ale ja tam elfickich duszków się nie boję.
Bardzo rozsądnie.
Rozsądnie czy nierozsądnie, żadnych duchów żem tam nie widział. Za to na Hanzę wpadliśmy. Oj, marnie było, marnie. No, ale szczęścia widać więcej mam niż rozumu, bo tyś mnie zratował.
Do zobaczenia. Uporałem się z problemami Belgaardu. Winnica znowu może działać tak, jak wcześniej.
Doskonale. A zatem, tym razem już oficjalnie, na mocy danego mi urzędu, przekazuję państwu prawa do winnicy Belgaard. Ufam, że będą państwo nią dobrze zarządzać.
Wspaniale. Ach, już czuję zapach dojrzewających w słońcu winogron.
Nie zapomnimy tego, co dla nas zrobiłeś. Proszę, oto nagroda.
Ale to nie wszystko. Odwiedź nas za jakiś czas. Będziemy mieli dla ciebie niespodziankę.
Nie omieszkam. Bywajcie.
Jak nie chlapnę sobie winka, to nie pozna mnie rodzinka.
Od ganiania za wiedźmami tak ci łeb posiwiał.
Wiedźminie! Pozwól!
O, Wiedźmin, witaj! Miło, że wpadłeś. Mamy z Matyldą małą niespodziankę dla ciebie.
Widzę, że dogadujecie się coraz lepiej.
Fakt. Kiedy się okazało, że w sumie nie mamy się o co kłócić, zrobiło się całkiem miło.
I trochę pikantnie.
I bardzo romantycznie.
Rozumiem. Nie musicie nic więcej mówić. Cieszę się, że dobrze się wam układa. Co to za niespodzianka? Macie jakieś potwory do ubicia?
Nie, to coś znacznie przyjemniejszego.
Wyprodukowaliśmy wino, które zdaniem najlepszych sommelierów ma szansę zdetronizować Est-Est.
Wiedźminie, to tobie zawdzięczamy ten sukces, więc jeśli się zgodzisz,
Chcielibyśmy mu nadać twoje imię.
to jak mamy je nazwać?
A co mi tam? Biały wilk.
Dzikie i z charakterem. Pasuje idealnie.
Jeśli się zgodzisz, co jakiś czas przyślemy ci kilka butelek do domu.
Jestem zaszczycony. Dziękuję.
Nie, to my dziękujemy. Bądź zdrów, Wiedźminie.
Nigdy nie zapomnimy tego, co dla nas zrobiłeś.
Jeszcze raz dzięki.
Nasze wnuki będą pić twoje zdrowie.
Mam nadzieję, że wino będzie ci smakować.
Straszne jabłko.